Hu, hu! Z tej strony Pani Sowa i ponieważ skończyłam przed momentem czytać tę cudowną, wspaniałą książkę o pszczołach i ludziach, postanowiłam podzielić się nią z Wami, a także poopowiadać o innych książkach dotyczących pszczół. Mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzało sztuczne światło, które włączyłam, ponieważ jest około godziny osiemnastej i jest już trochę ciemno. Muszę zainwestować w jakąś odpowiednią lampę do nagrywania, ale póki co bazujemy na lampie w pokoju moich dzieci, ponieważ zacznę być może od książki dla dzieci, aczkolwiek powinna być też dla każdego, tak mi się wydaje. Jest to wielka, ogromna oh, oh. Książka pszczoły. Zobaczcie, jak ona jest duża. Ona tutaj prawie cały mi kadr zajmuje. Jest przeogromna, a jak w ogóle będziecie chcieli ją otworzyć, to w ogóle patrzcie, patrzcie, taka wielka. Um, wydawnictwo Dwie Siostry ma przepiękne książki, natomiast bardzo często wydaje je w takich ogromnych formatach. Przez co trudno te książki zapakować do torebki, bo nawet jeżeli kobieta ma dużą torebkę, no to, <laughs> to mimo wszystko jednak to jest dodatkowa rzecz, która tam waży. No a poza tym to zajmuje miejsce na regale na przykład i bardzo często trudno jest tę książkę na regał wsadzić, bo nie są tak wysokie półki, tam nam się na przykład nie mieści, więc tutaj musimy gdzieś z boku je wciskać, ale to w ogóle dygresja. Książka jest przepięknie i bogato ilustrowana przez Piotra Sochę. Jest przepiękna. Opowiada o um, historii pszczół poniekąd, o różnych legendach, o rodzajach uli na przykład, różnych wierzeniach związanych z pszczołami, o życiu pszczół, budowie pszczół. Jest przepięknie, przepięknie ilustrowana i ma tutaj tyle różnych informacji, że naprawdę będzie doskonałą lekturą zarówno dla dziecka, jak i dla dorosłego, po prostu dla wszystkich. I można tę książkę kartkować i czytać po prostu dniami, tygodniami, miesiącami. Jest przepiękna, jest przewspaniała. Także tak, zaczęłam od niej. Płynnie przejdę do książki, którą skończyłam dzisiaj. To jest nowość wydawnicza. Ona została wydana na polskim rynku w tym roku. O pszczołach i ludziach Lotte Möller. Ja to czytam po niemiecku, aczkolwiek autorka jest Szwedką. Książka została zresztą nagrodzona Swedish Book Design Award w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I ta książka jest zbudowana z takich dwóch części, z czego jedna jest dłuższa, większa. Ta bardziej poszerzona część jest podzielona na miesiące i to jest przeurocze, ponieważ to tak można Bardzo pięknie, chronologicznie i cyklicznie czytać. Mamy miesiąc za miesiącem, mamy życie pszczół w tych danych okresach, to co się tam dzieje i takie różne anegdotki, historyjki z życia autorki, która przez jakiś czas miała swoje własne ule, w małej ilości, ale miała, przez co złapała bakcyla. Są też takie różne informacje odnośnie tego, jak pszczelarstwo wyglądało dawniej. Są na przykład ryciny z jakichś dawnych ksiąg, są fragmenty jakichś starych tekstów pszczelarzy czy osób zajmujących się pszczołami, badających pszczoły. Jest tutaj dużo też kolorowych ilustracji i przedruków, co sprawia, że ta książka jest no naprawdę bogata, ma bogate wnętrze. A później mamy taki fragment o pszczelarstwie dzisiaj i te takie jakby dwie szkoły, czyli pszczelarstwo bardziej nastawione na sprzedaż miodu oraz pszczelarstwo takie bliższe temu naturalnemu, gdzie bardziej nam zależy na tym, żeby utrzymać pszczoły przy życiu, co będzie ważnym aspektem przy innych książkach, które będę Wam chciała też dzisiaj pokazać. Ta książka wygląda naprawdę bardzo, bardzo pięknie, jest ślicznie wydana. Tak jak mówiłam, jest tutaj bardzo dużo różnych ilustracji. To, co jest tutaj niesamowicie dobre i co ja sobie cenię, to to, że można lekturę przerwać w dowolnym momencie, niczego na tym nie tracisz tak naprawdę, ponieważ właśnie jest zbudowana tak w formie tych anegdotek i takich luźnych opowieści ze sobą połączonych, dzięki czemu możesz do niej wracać wiele razy, więc e, czyta się ją szybko, więc i tak prawdopodobnie przeczytasz ją szybko, natomiast nie musisz i to jest wspaniałe, bo to jest taka lektura, do której możemy wracać e, i która może nam towarzyszyć długo. A są tutaj anegdotki e, niezwykłe, na przykład ta mówiąca o historii pszczółki Mai. Bo nie wiem, czy wiecie, że pszczółka Maja powstała w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, napisana przez Waldemara Bonzelsa, jako taki zbiór opowiadań Pszczółka Maja i jej przygody. I co ciekawe, <laughs> Bonzels pisał nie tylko właśnie opowieści o pszczółce Mai, ale także teksty przyrodnicze i opowiadania erotyczne. <clears throat> Także się śmiałam na swoim TikToku, że teraz bzykanie nabiera nowego znaczenia jakby. <clears throat> Dodatkowo taka ciekawostka, że pszczółkę Maję, właśnie ten zbiór opowiadań, dawano żołnierzom do okopów w trakcie pierwszej wojny światowej, żeby ich podnosić na duchu. <laughs> Takie i inne ciekawostki możecie w tej książce znaleźć, więc jest naprawdę niezwykle ciekawa. Teraz przejdę do książek, które czytałam już kiedyś, wcześniej, ale które w zasadzie zaraziły mnie taką miłością do czytania o pszczołach i, i tak sprawiły, że się zafascynowałam tematem. I, i nawet poszliśmy z synem na kurs pszczelarstwa, taki malutki, to były warsztaty jednodniowe, ale mogliśmy się nieco bardziej zapoznać z budową ula, z życiem pszczół i, i z tym, jak one pracują. Mogliśmy też porównać sobie trutnie z królową, z robotnicami, więc to był wspaniale spędzony czas. Tą książką, która sprawiła, że zainteresowałam się tematem, była Historia pszczół Mai Lunde. I to jest książka, która tak naprawdę jest jedną częścią z takiego większego cyklu, bodajże chyba czterech książek, o ile się nie mylę. Można je czytać oddzielnie, także to nie jest tak, że tutaj macie jakąś niedokończoną opowieść i że czegoś tutaj brakuje, aczkolwiek one wszystkie razem sprawiają, że mamy taki pełen obraz jak gdyby sytuacji dotyczącej klimatu, dotyczącej świata, dotyczącej kondycji człowieka współcześnie. I to, co robi w tych książkach Maja Lunde, jest niesamowite i niezwykłe. Historia pszczół to jest opowieść um, pokazująca nam tak naprawdę trzy różne historie. Jedną osadzoną w przeszłości, jedną w teraźniejszości, tej bliższej nam, i jedną w przyszłości, kiedy pszczoły są niemal wymarłe. I, i ona pokazuje, w jaki sposób podchodzono do pszczół, do pszczelarstwa, do um, takich różnych kwestii związanych z miodem, z jedzeniem, z funkcjonowaniem człowieka właśnie kiedyś, teraz i jak może to wyglądać w przyszłości, jeżeli czegoś z naszym podejściem obecnym teraz nie zrobimy. Niesamowita e, historia, naprawdę niezwykle wciągająca. E, może się wydawać, że ponieważ mamy trzy różne jak gdyby linie czasowe i różnych bohaterów, że te historie mogą nam się mieszać, ale to jest niezwykłe, że one się nie mieszają, a raczej właśnie zazębiają i jedna wpływa na drugą. I to jest niezwykłe i niesamowite, bardzo Wam polecam. Kolejna z książek to Rój, Laline Paull. Nie wiem, czy dobrze y, czytam. E, w każdym razie jest to taka książka trochę z pogranicza fantastyki, można by powiedzieć, trochę taka też baśniowa. Mianowicie wchodzimy do ula i towarzyszymy jednej z pszczół, która ma numer siedemset siedemnaście, Flora siedemset siedemnaście, i widzimy jej życie. I towarzyszymy jej przez całe jej życie i obserwujemy to, co dzieje się w ulu. I, i to jest niesamowite, ponieważ tutaj mamy w zasadzie zbudowany taki cały świat wokół właśnie życia tej pszczoły. Jest on sfabularyzowany, ona jest jedną z bohaterek, tam też oczywiście jest królowa, jest pokazany cały ten taki układ polityczny wewnątrz ula, układ społeczny, to w jaki sposób są różne też takie można by powiedzieć, intrygi wewnątrz ula budowane. Także mamy tutaj pszczoły i mamy e, opisane bardzo dokładnie życie tych pszczół i sposób funkcjonowania. Jest to genialnie opisane, a jednocześnie jest właśnie tak upersonifikowane. Te pszczoły zyskują trochę cech ludzkich, ale nie na zasadzie jak w Pszczółce Mai animacji, że nagle będziemy tutaj bohaterów ubierali w jakieś ludzkie stroje, czy, czy robili coś takiego. To jest raczej normalny ul w normalnym środowisku, ale bohaterowie e, mają swój głos e, i ta struktura, która tam jest, bardzo przypomina strukturę ludzką, także tutaj jest niesamowita konstrukcja tej książki i bardzo ciekawa e, postać głównej bohaterki, czyli Flory siedemset siedemnaście i te intrygi wewnątrz ula i to, co się dzieje. No, nie będę Wam więcej zdradzać, bo ta książka jest, można powiedzieć, w jakimś sensie nawet thrillero-kryminałem. Mhm. I na końcu Życie pszczół. Książka, która jest niezwykle piękna i niezwykle gruba i opowiada o pszczołach. W taki sposób bardziej gatunkowy. Tutaj też macie ilustracje różne, różnego rodzaju. Jest też z tej samej serii e, Życie mrówek. E, I te książki są świetnie stworzone. To znaczy, jeżeli chcecie bardziej tak przyrodniczo e, pszczoły czy mrówki poznać, to te książki opisują to w bardzo taki ciekawy, mm, fajny sposób. Także ta książka będzie bardzo podobna do O pszczołach i ludziach, którą skończyłam dzisiaj czytać. Natomiast ta będzie taka bardziej anegdotyczna i bardziej luźna, a ta będzie taka bardziej przyrodnicza, można by powiedzieć. I to tyle z mojej strony. Ja jeszcze się tak tutaj rozglądam, czy przypadkiem nie mam jakiejś innej książki poświęconej pszczołom, bo wydaje mi się, że kiedyś kupowałam moim dzieciakom właśnie taką małą książeczkę, gdzie była informacja o tym, co pszczołom zawdzięczamy. Wiecie, mamy propolis, mamy wosk, mamy miód, co jest oczywistością, ale też właśnie inne elementy, czy to, że pszczoły nam zapylają niemalże większość w zasadzie roślin, dzięki którym mamy w ogóle owoce, warzywa i bawełnę. Także tutaj tak zerkałam, ale nie znalazłam tak na szybko, więc prezentuję Wam te oto książki. Dajcie znać, czy je znacie, czy lubicie, czy temat jest w ogóle ciekawy dla Was, czy interesujecie się tym, bo szczerze powiedziawszy, warto, żeby pszczoły istniały i warto Zwracać na to uwagę i warto być takim czułym na zmiany klimatu i na to, co się dzieje. I jeżeli możemy, to wspierajmy. Można na przykład zaadoptować pszczołę albo wspomóc ule miejskie, bo nie wiem, czy wiecie, że gatunków pszczół jest ogrom i nie ma powodu, by bać się pszczół na przykład w miastach, tak jak słyszymy o ulach, które są stawiane na dachach budynków w mieście, w dużych miastach, w centrach tych miast. Nie ma powodu, żeby się obawiać, ponieważ najczęściej są tam wybierane takie gatunki, które są łagodne, które się nie roją, które nie będą atakowały bez powodu. I taka tutaj też ciekawostka, którą właśnie wynieśliśmy z synkiem z tych wspomnianych warsztatów pszczelarskich, to to, że taka typowa polska rasa pszczół to jest dosyć agresywna, więc taka ciekawostka. Pszczoły to niesamowicie rozległy temat, więc ja Wam bardzo gorąco polecam te książki, zwłaszcza tak jak mówię, tę, która będzie doskonała na początek przygody, albo ta wersja od dwóch sióstr ilustrowana, która będzie genialna też do po prostu oglądania jej, więc polecam Wam gorąco. Dzięki Wam bardzo, pa!